ISIS przejmuje kontrolę nad Kobane. Pomimo nalotów sił koalicyjnych, które trwały od kilku dni, wojownicy państwa islamskiego zdołali zająć Kobane. Kobane znajduje się zaledwie metry od tureckiej granicy i czołgi tego kraju obserwują ją, lecz nie podejmowane są żadne kroki. Kurdowie z Turcji zawiedli, próbując ratować Kurdów z Kobane. Według sił USA to miasto nie było strategicznym punktem na mapie i niestety, ale musiało zostać oddane siłom wroga. Na dachach budynków powiewają już flagi państwa islamskiego. Co wydarzy się wkrótce, skoro islamiści są już tak blisko tureckiej granicy? Czas pokaże.